Zamek Reszel. Magiczne miejsce. Zaczynamy zwiedzanie od tego miejsca. Sprawdzimy, jak bardzo jest to miejsce magiczne. Zaczynamy od wieży. I oto startujemy. Wow! No do pokonania mamy trochę schodów. Okej, pierwsze stopnie za nami. A teraz idziemy takim traktem. Schody są bardzo wąskie i bardzo strome. Kolejne stopnie do góry. To idzie troszkę łatwiej, jest nieco szerzej. Schodki są szersze. Kolejny poziom za nami. I tu czekają na nas ekspozycje. Zajrzyjmy przez okno. Mijamy się co chwilę z kolejnymi turystami zwiedzającymi, którzy mówią, nie jest wcale tak źle. To wejście może wyglądać strasznie, ale kiedy sobie pomyślę, że w tych czasach, czy właściwie w tamtych czasach, kiedy zamek miał swoje lata świetności, każdego dnia ktoś tutaj musiał chodzić, to chyba się cieszę, że to już nie jest mój czas. Miejsce jest fantastyczne. Warto było pokonać każdy z tych nierównych schodków. Oto widok. Coś pięknego. Lądowisko dla wiedźm i czarownic. Pamiętajmy, że wiedźma i czarownica, tak bardzo często stosowane w języku potocznym zamiennie w tamtych czasach, oznaczały coś zupełnie innego. Drewniane schody. Au, i znowu trzeba uważać na głowę. Co mówi historia? W tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku powstaje pierwsza drewniano-ziemna strażnica krzyżacka.
W tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku rozpoczyna się budowa zamku murowanego w obronie przed pruskim plemieniem Bartów. W drodze powrotnej z wieży widokowej docieramy do takiego miejsca. Taki zaułek, w którym są zaprezentowane zbroje. Zbroja króla Artura. Jego siedzibą był równie legendarny zamek Camelot, na którym zasiadał wraz ze swoimi rycerzami przy okrągłym stole. Ten wielki monarcha był jednocześnie bardzo skromnym człowiekiem, pomimo tylu nadzwyczajnych czynów nie wynosił się nad innych. Takie wartości jak honor, waleczność, sprawiedliwość, odwaga i szlachetność były dla niego wartościami nadrzędnymi. Posiadał również ogromny szacunek dla kobiet i był zawsze gotowy stanąć w obronie ich czci. Ze względu na swoje przykładne życie król Artur był i wciąż jest uważany za wzór cnot rycerskich. Czas na lochy. Zejście do lochów, wyczuwalna woń wilgoci. To jest miejsce tortur. To się nazywa kozioł czarownic. Narzędzie przeznaczone było w większości dla podejrzanych o czary lub herezję. Miejsce okrucieństwa. Od zawsze człowiek okrutnym był. Kolejna część, w której prezentowane są stosowane w ówczesnym czasie tortury. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym czwartym do dziewięćdziesiątego siódmego odbywają się kolejne prace modernizacyjne wykonane za rządów kardynała Andrzeja Batorego. Zamek w tym czasie stracił swoje znaczenie militarne i został przekształcony we wspaniałą rezydencję myśliwską. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku przejęcie zamku przez władze pruskie i po pierwszym rozbiorze Polski ulokowanie w nim więzienia. W tysiąc osiemset szóstym roku wybuch wielkich pożarów, które spustoszyły miasto i zamek. Remont po pożarach przeprowadzono w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku. Mimo trudnych chwil zamek przetrwał i dziś możemy cieszyć się jego urokliwymi wnętrzami, które zostały odrestaurowane i przekształcone w hotel, restaurację oraz galerię sztuki. Z historią zamku wiąże się także mroczna opowieść o ostatniej spalonej w Europie czarownicy.
W tysiąc osiemset jedenastym, dwudziestego pierwszego sierpnia, Barbara z Dunk została spalona na ostatnim w Europie stosie. Są miejsca i zaułki, do których turyści wstępu nie mają. Ciekawe, co kryje się za tymi drzwiami. Może i wygląda jak zwyczajna szklarnia na zewnątrz, ale warto sprawdzić, co kryje się w środku. Rosnące tam rośliny żyją. Pociągnij je za łodygę i zobacz, co tobie powiedzą.